Nagranie Pierdyliard 26. Zaczynamy. O, to. O. Dzień dobry, nazywam się Złota Rączka, Bohdan Złota Rączka. Ten film jest skierowany do Państwa gamerów i innych komputerzystów. Podejrzewam, że kiedy siedzą w swoich internetach, za pomocą komputerków, to wiele z nich używa urządzenia pospolicie nazywanego myszką. Właśnie, właśnie, to nie jest żadna mysz czy inny szczur, bowiem jest to, tak jak mówi Wikipedia, urządzenie wskazujące używane podczas pracy z interfejsem systemu komputerowego. Otóż to, drodzy panie i panowie, owe urządzenie, tak jak wiele innych, posiada zdolności brudzące się. Mam tu na myśli, że myszki i szczury się brudzą. Dochodzi wtedy nawet do najstraszniejszych rzeczy. Proszę teraz odsunąć dzieci od ekranów. Nawet kółeczko gorzej działa. To prawda. Postanowiłem stworzyć ten film, by pomóc niektórym uniknąć tak strasznych cierpień. A oto nasz pacjent. Proszę patrzeć i podziwiać. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. Zaraz będzie dzwonił.
Ty, złota rączka, co z moją myszką?
Ani razu nie spadła.
Ty tam nie kłamiesz? Ja wszystko sprawdzę.
Proszę, nie piszcie dużo komentarzy, nie rozpowszechniajcie tego filmu, żeby boss technik nie zobaczył, bo mi kamery z gałek ocznych powyrywa. Wcale nie kłamię, nigdy bym czegoś takiego nie zrobił, proszę pana.
Zapamiętaj sobie na dobre, bo powtarzać nie będę. U mnie wszystko jest monitorowane i bez mojej wiedzy nawet elektron z półprzewodnika typu P do typu N nie przeskoczy. I jak się dowiem, że coś knujesz, to ci dwie kamerki wyrwę, podłączę do prądu i hard resetu dostaniesz. Auf Wiedersehen.
To kurde, to za pedał, myślisz, że masz dwa banany, to jesteś lepszy? No i po pierwsze będzie potrzebna mysz, a po drugie papirus toaletus. Trzecie będzie potrzebne urządzenie rozmontowywawcze.
A po czwarte, szczotka i miseczka. Proszę bardzo. Zostało jeszcze dwie rzeczy. Po piąte, płyn do mycia szyb. No i bez młota to nie robota, ale jako że nie mam młota, to będzie siekiera. O tak. Bieremy naszego pacjenta i otwieramy nasze urządzenie rozmontowywawcze. Hop, siup. Wybieramy ten oto element i szukamy, co by tu włożyć. I włożymy taki oto bicik. Nie będziemy nikogo bili, obiecuję. Chyba że boss technik przyjdzie, to on wszystkich chce pobić. Dobrze. Co my tu mamy? Tu mamy takie czerwone elemenciki, które są przyklejone. Musimy je odkleić za pomocą tego urządzenia rozmontowawczego. Oj, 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 oj. Dobrze, przydałby się troszeczkę mniejszy bicik, żeby się wbić. O, i proszę, teraz sprawa idzie jak po maśle. O, proszę, gotowe. Elementy odklejone będziemy układać w tym miejscu. W sumie tego nie musieliśmy odklejać. Ech, teraz inny bicik. O, pięknie. Pół roboty gotowe. Odłączymy wszystko, żeby nam było wygodnie. Brudasy, brudasy. Kolej na płyn do mycia szyb.
No, pięknie myszeczka sobie jeździ. Super sprawa.